Placuszki świetnie pasują na przekąski i dają nam wiele możliwości przy komponowaniu ich. Moje dzisiejsze zrobię z krewetek i nadam im azjatycką nutę. A moje przygotowanie zaczynam od cebulki szalotki. Kroję na drobną kostkę. Wspomniałem wcześniej o azjatyckich smakach, więc nie obędzie się bez papryczki chili, którą lubią również krewetki. Kroję drobno. Następnie ucieram na tarce aromatyczny imbir i równie aromatyczny czosnek. Do tych smaków idealnie będzie pasowała kolendra. Kroję ją za pomocą ceramicznego noża. A więcej naszych przepisów na w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Ale wracam szybko do tego przepisu i zaczynam robić placuszki. Do miski wsypuję ugotowane krewetki koktajlowe, dodaję imbir, czosnek, papryczkę chili i kolendrę wcześniej pociętą. Wbijam całe jajko, doprawiam aromatycznym olejem sezamowym, słonym sosem sojowym i słodkim winem ryżowym mirin. Posypuję jeszcze delikatnie solą, nie za dużo, ponieważ sos sojowy jest wystarczająco słony. Dodaję jeszcze około dwóch łyżek mąki kukurydzianej, które wszystko nam pięknie zwiąże i dokładnie mieszam. I zapomniałem o jeszcze jednym składniku, wcześniej pokrojonej drobno cebulce szalotce. Wrzucam ją i mieszam jeszcze raz. I z tak przygotowanej masy za pomocą łyżki układam porcję na patelni z rozgrzanym olejem. Formuję małe kotleciki. I po mniej więcej dwóch minutkach smażenia, kiedy nabiorą takiej złoto-brązowej, pysznej barwy, obracam je na drugą stronę i smażę też mniej więcej dwie minutki. Po czym odsączam na papierowym ręczniku, przekładam na talerzyk i dekoruję świeżymi listkami kolendry. W swoim życiu jadłem różne placuszki, ale te chyba pozostaną moimi ulubionymi, czego i Wam życzę, ale najpierw wiecie co, koniecznie zróbcie je w domu. A podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l, a jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał YouTube.